Po trzech tygodniach walki z moim nieszczęsnym dyskiem twardym, mogę ogłosić, że udało mi się odzyskać aż dziewięćdziesiąt cztery procent danych. Mój wierny towarzysz, D D Rescue, wciąż stoi przy mnie i czeka na kolejny tydzień pracy. Cóż może być bardziej ekscytującego niż obserwowanie paska postępu, który wkręca się powoli, i modlitwa do wszystkich bogów technologii, aby dane były ocalone? Niestety nie wygląda to dobrze i prawdopodobnie wszystkie duże pliki będą uszkodzone. Programy z internetu da się bez problemu ściągnąć po raz drugi, ale swoich nagrań i projektów niestety nie mam skąd przywrócić. Licznik bad sektorów przekroczył już siedemset megabajtów. To naprawdę nie jest obiecujący wynik.